Cześć, witam was bardzo serdecznie w zapowiedzi serwera Survival dla widzów. Jest to serwer, który stworzyłem właśnie z technikiem, żebyście mogli właśnie ze mną pograć na Survivalku. To jest taki, można powiedzieć, lichy spawn. Na serwerze chodzi bardziej o... tu jest cel w sumie serwera. A na serwerze chodzi, żeby po prostu sobie wspólnie razem pograć, <clears throat> żebyście mogli sobie, tak jak pisaliście mi na live'ach różnych, jak grałem na survivalu, żebyście chcieli ze mną na survivalku pograć, no to właśnie po to jest ten serwer. Teraz zapytacie pewnie, co będzie trzeba zrobić, żeby na taki serwer się dostać. No niestety będzie trzeba wysłać donate'a minimum 5 zł. Od 5 zł wzwyż jest właśnie wejściówka na serwer. W donate trzeba napisać dokładny swój nick. No i na whitelistę sobie was dodamy i będziecie mogli ze mną pograć, pobudować sobie, pozwiedzać sobie świat. Różne budowle robić i inne takie na serwerze. Będzie wyłączone PvP dla graczy, żebyście nie mogli się zabijać. Masz też nie zabijaj innych graczy w regulaminie między innymi. To tam będzie się wiązało, żeby nie podtapiać kogoś wodą, lawą, czy tam czymkolwiek. Nie kradnij itemów graczy. Jest też to w regulaminie. I graj bez pomagaczy, bo to mamy taki, można powiedzieć, czysty survival, żebyśmy sobie fajnie się bawili. No i żeby była ciekawa gra. Co do takich, można powiedzieć, udogodnień, to mamy po prawej stronie statystyki, nie wiem, jak widzicie. Zgony, ile razy się wywróciliśmy, zniszczone bloki, postawione bloki, no takie podstawowe, można powiedzieć, informacje. Teraz jak zabijemy sobie świnkę, możecie zobaczyć, o. Są zabite moby 2, był jeden. Postawimy sobie blok, mamy postawione bloki 3, jak go zniszczymy, mamy zniszczone bloki 3. To są takie małe, tak powiem, udogodnienia. Jeszcze z fajną ciekawostką, żeby właśnie sobie nie kraść rzeczy takich. Tak, mamy skrzynkę lub mamy piece. Możemy sobie zablokować skrzynkę bez shifta. Jest blokada ventis.pl. Na piecu działa to identycznie. Piszę nawet block locket ten. Tylko i wyłącznie wy możecie sobie otwierać te skrzynki, wkładać te rzeczy. Jak widzicie, skrzynki nie da się zniszczyć, nawet ja jako admin nie mogę tego zrobić. Muszę pierw zniszczyć tabliczkę i dopiero mogę zniszczyć to. Wy tabliczki, jak ktoś postawi sobie tabliczkę na skrzynkę, to człowiek bez moderacji, że tak powiem, nie zniszczy tej tabliczki nigdy w życiu. Więc to jest też taka fajna blokada, żeby właśnie jakieś sobie te mniejsze itemy na przykład, które chcecie sobie zachować, ten to Można sobie właśnie zablokować skrzynkę. Co do tych statystyk. Tutaj piszę sidebar, czy są to właśnie tak zwane statystyki. Jak ktoś sobie to chce, to pisze SB on, bo to jest od razu włączone. Jak ktoś tego nie chce, to sobie to wyłącza i tego nie ma. SB on. Tak, co jeszcze chcemy, co nad czym myśleliśmy, żeby jeszcze, co byśmy chcieli, żebyśmy wprowadzili na serwer. Możecie napisać, co byście chcieli na serwerze zobaczyć. Postaramy się to zrobić, jak to będzie możliwe. Jeśli to nie będzie możliwe, no to trudno. Myśleliśmy nad Timber Modem, że ścinasz siekierą jeden pieniek i cały spada. Ale co z tego wyniknie, to będzie ten. Zapytacie teraz pewnie, kiedy start serwera. Start serwera odbędzie się 1 stycznia, u mnie na streamie o godzinie 20. Wtedy będzie można właśnie między innymi kupić sobie wejściówkę, ja was dodam na whitelistę, będziemy mogli sobie już fajnie pograć. <clears throat> I tyle. Jak kupisz wejściówkę, to wejściówka jest na edycję. Czyli po prostu tyle, ile pogramy, czyli obstawiam, że gdzieś koło miesiąca będziemy sobie grać, będziemy sobie eksplorować różne rzeczy, pójdziemy sobie do Endu, do Netheru, do innych takich różnych światów. O co chodzi? Za co można właśnie dostać bana? Bo między innymi regulamin jest też po coś, żeby też karać ludzi. Wywalenie z serwera to jest, można powiedzieć, że będą albo ostrzeżenia lub nie, zależy. Wyrzucić możemy za na przykład, jakby ktoś sobie wybudował domek, to byś mu go spalił lub, nie wiem, zniszczył, zamurował. Po prostu takie głupie trollowanie, takie nieprzyjemna, że tak powiem, rozgrywka, jakby ktoś was właśnie trollował i na takie pierdoły. To ma być przyjemna gra, mamy sobie razem, możemy sobie pomagać, nie można grać samemu, iść sobie, nie wiem, w inną stronę świata czy coś. No i tyle. Będziemy za to banować. Za wspomagacze, no jak zobaczę, że ewidentnie ktoś cheatuje, no to też go zbanuję. No ale wiecie, tak jakieś X-raye, nie X-raye, no to pewnie tego sprawdzać nie będziemy, bo nie będziemy mieli na to, nie ma jak w sumie, nie chce mi się was brać na żadne udostępnianie ekranów i na takie pierdoły. Więc po prostu to jest ode mnie prośba, żebyście nie grali na jakichś X-rayach lub ten, bo to ma być przyjemna, fajna, miła atmosfera w mojej grze. Mamy sobie pograć w parę osób. Slotów mamy aktualnie 20. Czy tyle się ich zapełni? Nie wiem. Jak się zapełni, będzie fajnie. Jak się nie zapełni, to nie. Trudno. Co właśnie do tej wejściówki, no. Zapytacie pewnie dlaczego, też tam w opisie napiszę pewnie dlaczego, ale powiem też to. No niestety ja za ten serwer muszę płacić. I to jest serwer postawiony taki bez własnej domeny, bo domena też niestety kosztuje, a że tak powiem nie jest to potrzebne na taki serwer mały, gdzie będę grał po prostu z widzami sobie na survivalu. I ta domena nie jest potrzebna.
Więc to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was na streama o godzinie 20 1 stycznia, czyli już jutro. Mam nadzieję, że będziecie, że chociaż trochę o na spawnie się nie da budować, tego nie idzie zniszczyć po prostu. Nawet ja jako administrator. No, 1 styczeń, godzina 20. Myślę, że zobaczymy się na streamie. Więc co mogę jeszcze wam powiedzieć, no. Zapraszam was serdecznie, zachęcam do zakupienia wejściówki jednak, bo 5 zł to nie oszukujmy się, to nie jest jakiś majątek. Ja za ten serwer płacę dużo więcej. Niestety ja też jako tako technikiem nie jestem. Robi to mój kolega, z którym już gram od bardzo dawna. Tam powinien się tu gdzieś wyświetlać jego kanał Masterek, zapraszam. U niego na kanale też będzie ten film. Jeszcze u jednego ziomka będzie ten film, żeby zrobić powiedzmy mały zasięg na to. Więc zapraszam do mnie na kanał Ventis. 1 stycznia na godzinę 20 na streama właśnie z Survivalka, którego multiplayer sobie pogramy tak jak sobie chcieliście, zrobiłem to. Więc mam nadzieję, że to docenicie i stawicie też łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję i do zobaczenia na streamie. Siema!